Pyszny ten dżem. Pyszny. Lepszy niż babci.
To dżem z Biedronki.
Z Biedronki? A przysiągłbym, że z truskawek.
Mandarynki 1 kg jedynie złoty 98. Mąka babuni 1 kg tylko 75 groszy. Nektar pomarańczowy 2 litry już za 2,65.
Codziennie niskie ceny.
Jaś codziennie przynosi Zosi z przedszkola niespodziankę. A dziś przyniósł suchy kaszel. Na szczęście mamy mają swoje sposoby. Gdy kaszel mocno dokucza, podaje syrop Dexa Pico. Działa aż do 8 godzin i kaszel już nas nie męczy ani w dzień, ani w nocy. Dexa Pico. Mamy sprawdzony sposób na suchy kaszel.
Przed użyciem zapoznaj się z treścią ulotki dołączonej do opakowania bądź skonsultuj się z lekarzem lub farmaceutą, gdyż każdy lek niewłaściwie stosowany zagraża Twojemu życiu lub zdrowiu.
Ach, Coca-Cola, jaka pyszna. Chętnie bym teraz wypił Coca-Colę, ale tylko skąd wziąć Coca-Colę? Teraz jest sposób. Teraz idź do Żabki, a dostaniesz darmowe doładowanie do swojej coli. Ale pyszna! Będę codziennie przychodzić do Żabki. Teraz codziennie dolewka w Żabce za jedyne złoty 50 za litr. Żabka, blisko, szybko, wygodnie.
Darnij niżej, niski bass, duży hit. Jeszcze niżej, tak nisko jak ceny smartfonów w plusie.
Masz to za drobne, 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 drobne.
I to jest hit, hopie! Brawo ty!
Hity w Plusie Mix. Teraz nawet 12 giga internetu, a już w doładowaniu 30 nowoczesny smartfon LG K8 za drobne. Plus. Brawo ty.
Radio to ludzie. My w studiu i wy przy odbiornikach. Radio to emocje, które chcemy wam przekazać.
Gramy dla Was 7 dni w tygodniu. Kiedy pada deszcz, świeci słońce.
Jesteśmy z wami w pracy.
Czasem stoimy w korkach.
Od nas dowiecie się, co słychać na świecie.
I ile kosztuje frank.
Mamy dla Was odlotowe konkursy.
I super nagrody.
Koncerty na żywo.
I spotkania z największymi gwiazdami.
Ale przede wszystkim
gramy najlepszą muzykę.
Bo kręcą nas
dobre kawałki.
Muzo FM.
Będę mógł wdreptać w kupy.
Jest pani zatrzymana.
Za co znów? Za zniszczenie na tle rasowym i pobicie mienia.
Odwrotnie, Harry.
Co, mam czapkę ty naprzód?
Jeśli leczenie ma być skuteczne, musi boleć. Takie jest zalecenie NFZ-u.
Jeszcze po jednym!
Łatki w niedzielę 13 lutego o godzinie 21 w TVN Meteo.
Na prostatę Dmowskiego, Marcelku! No gdzie my jesteśmy?
W piekle, pułkowniku.